Cześć, tu Brygida. Witam Cię na moim kanale. Znowu jestem na podłodze. Jeżeli komuś to przeszkadza, trudno. Ale będę dzisiaj przesadzać tę piękną sadzonkę. To jest alokazja. Alokazja Azlanii. To teraz większość osób teraz widzę kupuje. I ja swoją kupiłam dzisiaj rano, około 2 godziny temu w Biedronce. Ja swoją kupiłam dzisiaj w Biedronce. Ona jest przepiękna. Jest brudna. To nie jest przędziorek, to jest kurz. Na to mam sposób taki, że używam chusteczek dla dzieci. I od razu taki protip. Jeżeli kupicie jakąś roślinę, to nie stawiajcie jej raczej blisko innych roślin, bo może mieć szkodniki. Ale jeżeli nie wygląda na to, żeby miała szkodniki i nie macie miejsc, no to ją fajnie by było nawet profilaktycznie opryskać albo chociaż umyć. I czasami jest tak, jak tutaj, że no w teorii widać, że to jest po prostu ziemia i jakiś tam brud. Ale czasami brudna roślina w kurzu może się okazać, że ten kurz to są szkodniki. I w ten sposób się objawiają u nas. Więc jeżeli roślinę umyjemy, a za jakiś czas ona znowu jest brudna, to może oznaczać, że to są po prostu szkodniki. I jako że to jest alokazja i ona ma bulwy, to uznałam, że najpierw wyrzucę to podłoże na tą tackę, ewentualnie przejrzę, czy nie ma innych bulw i wtedy dopiero posadzę ją do doniczki. Mam tutaj taką doniczkę, no podobnej wielkości, troszeczkę większa, ale nie mam mniejszej. I mam już tutaj przygotowaną gazę na spodzie. Więc tak, żeby nie wybrudzić wszystkich tych chusteczek, ja nie używam do roślin chusteczek takich typowych do sprzątania, tylko takich dla dzieci. Wydaje mi się, że to jest bezpieczniejsze jednak. Dobra, to było chyba świeżo podlane. No, jest brudne. Mokre przede wszystkim. I już widzę ten cudowny koszyczek. Do tego najbardziej by mi się sprawdziły nożyczki do paznokci. Jeżeli chodzi o ten koszyczek, który tutaj jest, w tym przypadku jest to taki włókninowy, materiałowy koszyczek. On i przeszkadza, i nie przeszkadza. Ogólnie sama ta włóknina nie przeszkadza roślinom, bo to właśnie może się rozłożyć, ale jednak przez to, że dziureczki są bardzo małe, to korzenie przechodzące przez nie również będą cienkie i mogą się uszkadzać, ale to jest mokre. Dobrze, że od razu to przesadzam. Mogą się uszkodzić. Ile bulw! Ojej, już mi odpadła. No, bardzo dobrze, że nie wyrzuciłam tego prosto do kosza. Może się okazać, że one mogą się uszkodzić. Gorsze o wiele są te plastikowe koszyczki, ale ogólnie nie trzeba tego usuwać, bo zwłaszcza u alokazji te i druga bulwa, te korzonki są bardzo delikatne i próbując wyrwać cały ten koszyczek, możemy bardziej zaszkodzić roślinie i jej korzeniom niż to jest warte. Więc warto jest ponacinać chociażby tą siatkę. Tu są takie dziureczki, więc bardzo łatwo jest włożyć między nie takie nożyczki właśnie cieniutkie. Rozejście się tego koszyczka, tej pseudodoniczki jest o tyle ważne, że ważne jest, zmieniając całkowicie podłoże, zmienić też to podłoże wokół korzeni tych początkowych, bo alokazja rośnie z bulwy. I bulwa, która ma bardzo mokro, tak jak ta ziemia, to podłoże bardzo trzyma wilgoć, to może zgnić. Więc jeżeli jej bulwa zgnije, to po prostu umiera. Mogą jej liście umrzeć, ale dopóki bulwa żyje, to roślina żyje. Przynajmniej w teorii, bo jak wiecie lub nie wiecie, ja mam kiepskie doświadczenia z alokazją. Zabiłam kilka alokazji, ale alokazja Silver Dragon, którą mam tam na górze, o dziwo żyje, ma dwa liście plus dwa nowe stożki wzrostu. Takie dziubaski malutkie. Więc wygląda na to, jakby coś się zmieniło. Ale z drugiej strony mam też moją alokazję Black Velvet, a raczej bulwę, która od chyba 2 miesięcy jest w pseudohydroponice i próbuję ją wystartować, ale ona... Bulwa żyje, ząbek taki wystaje, jakby chciała wypuścić liścia, ale nic nie idzie z tego. Ogólnie starajcie się robić to najdelikatniej jak można, bo im mniej korzeni uszkodzicie, tym lepiej. Udało mi się, o, i to całkiem nawet szybko. Właśnie dzięki tym nożyczkom udało mi się rozciąć całą tą siateczkę.
A tu jeszcze troszkę jej zostało. I co, czy jakieś bulwy jeszcze się tu urodziły? Takie większe? Chyba nie. A tu właśnie złamałam tak. Nie wszystkie bulwy wyrosną. Nie z wszystkich bulw, bo z tego co się orientuję, niektóre są za małe na to, żeby być samodzielnymi sadzonkami, ale takie większe powinny wyrosnąć. Czy te, które mam, są wystarczające? Nie wiem, ale zobaczcie, ile tu jest korzeni. No, ładnie, ładnie. Dobra. Na razie to odstawię. Nasypię tu. O. Oczywiście te korzenie są mokre, ale tak jak mówiłam Wam przy poprzednim przesadzaniu, to suche podłoże wyciągnie tą wilgoć. Więc przelane podłoże, jeżeli je wymienimy, to dla korzeni to też będzie fajne. Można wyjąć taką mokrą sadzonkę i zostawić do przesuszenia, tak na wierzchu. To jest dobre w przypadku sukulentów, takich jak zamiokulka, sansevieria, żeby one sobie wyschły nawet na papierze, na ręczniku papierowym albo, zapomniałam o tych bulwach, żeby je włożyć. Albo na przykład, no gdzieś po prostu na parapecie je rozłożyć, no nie na pełnym słońcu oczywiście. Ułamałam coś. Albo jeżeli są rośliny wrażliwsze na przelanie i przesuszenie, tak jak na przykład maranty, niektórych takich delikatniejszych po prostu roślin pod względem zarówno przelania, jak i przesuszenia, to fajnie jest je włożyć takie wilgotne, całkowicie usunąć podłoże i takie wilgotne korzenie włożyć do suchego podłoża. To wtedy one nie przeschną aż tak na wiór, żeby nie uszkodziły się korzenie, a z drugiej strony suche podłoże wyciągnie tą wilgoć. I to jest taki bezpieczny sposób na przesadzenie roślin przelanych. A taka alokazja, no spójrzcie, jak ona jest piękna, nasiemieni jak żuk. I jeszcze sprawdzę, no nie, tu nic nie ma. Mogłabym to zrobić roztworem wody z olejku nim, ale nie mam przygotowanego, a dla jednej rośliny no nie chce mi się go wytwarzać. A właśnie taką szmatką, która jest mięciutka, delikatna, no wprost dla niemowlęcej pupki, to nie zrobi krzywdy roślinom.
Pamiętajcie, żeby nie wycierać od spodu, nie? Ale właśnie jeżeli ja ją tak pięknie teraz wytrę i podobny kurz, taki pył, zrobi się po 2-3 dniach, gdzie normalnie u mnie w domu nie ma aż tyle kurzu. W pokoju tym, no bo w pokoju, gdzie są zwierzęta, no to wiadomo, że sierść i tak dalej jest. Ale jeżeli w tym pokoju, gdzie mam ogólnie powietrze czyste, pojawi się kurz po 2 dniach, to znaczy, że najprawdopodobniej to nie jest kurz i trzeba wdrożyć oprysk. O, nawet udało mi się wyrzucić i nie wywrócić. Teraz spójrzcie, jak to pięknie wygląda w słońcu. No ona jest przepiękna, jest taka jak żuk i ma jasną obwódkę. No piękna jesteś. Tylko mi tu się przechyli. Gdzie mam tą łopatkę? Jest. Tak, bo ja sobie oczywiście już nabałaganiłam. O. Może uda się ją ustabilizować. I teraz oczywiście nie pamiętam, gdzie włożyłam te bulwy, w którym miejscu, ale to nic. Włożyłam je 3 lub 4. Jak za jakiś czas wyjdą chociaż 2 dzióbki dodatkowe, to będę szczęśliwa. O. I z tego co wiem, alokazja lubi mieć delikatnie wilgotno, nie za sucho, nie za mokro. I lubi mieć... Co tu jest? Być? I lubi mieć ciepło, ciepło w nogi, więc na macie grzewczej nie mam miejsca, ale może sobie zaraz zrobię. Bo chciałabym usunąć 3 sadzonki, które przesadzam, które sadzonkuję od kilku miesięcy, właściwie od późnej jesieni. Więc może dzisiaj je przesadzę, tylko że one wciąż mają mało korzonków. To znaczy mają sporo, ale jak na moje duże doniczki to może być za mało, ale może mi się uda. Tu mam tą moją alokazję, tylko że ona ciągle mi wypada, więc zróbmy to tak, że ja tu po prostu, o, zrobię tak może. Może ją za płytko włożyłam. I ona ciągle, no jest taką alokazją Schrödingera. Ona żyje, ale i nie żyje. No dobra, na razie ją zostawiam. A teraz zrobię coś na zasadzie eksperymentu i nie róbcie tego. A może dajcie znać, czy robiliście coś takiego i Wam się udało albo nie. No ja nigdy tak nie robiłam, ale postanowiłam, że dzisiaj zrobię. A więc mam taką doniczkę, która jest, no nie jest duża, ona ma jakieś 12 cm, ale też nie jest to malutka doniczka. Ale mam tutaj 3 sadzonki. Paraiso, variegata i Monstera, nie Monstera, Philodendron Florida Green.
Która ma pod spodem no takie kryształki. Chyba za dużo soli, może za dużo ukorzeniacza wsypałam. W każdym razie chciałabym te trzy sadzonki włożyć w jedną, bo te korzonki ma w miarę ładne, bardzo ładne, ale no nie mam takiej doniczki, żeby ona wypełniła. A z drugiej strony, a te są jeszcze mniejsze. No ale już mają te w miarę ładne te korzonki. Ale no nie chcę włożyć po jednej, bo jednak mogłyby być przelane, więc uznałam, że zrobię taki eksperyment, że posadzę je trzy razem i trudno, i niech się dzieje. Dla wierzących niech się dzieje wola nieba, a dla niewierzących to niech się dzieje coś, co ma się dziać. O, za jakiś czas niech sobie już podrosną na tym podłożu, na tym ziemi, bo ile mogą rosnąć w wodzie, no bez przesady. Nie jestem kanałem hydroponicznym. Za jakiś czas postaram się je po prostu odkopać i przesadzić do samodzielnych doniczek, ale póki co chcę, żeby one po prostu już żyły w podłożu, w bigosie. Niech się przyzwyczajają. Ojej. Może robię największy bunt świata, ale to też nie były mega drogie. Najdroższa z nich wszystkich to oczywiście variegata. Ale mam też drugą sadzonkę, taką już dosyć dużą, no ale nie tak ładnie wybarwioną. No ale, no hello, tak. Muszą po prostu już powoli dawać sobie radę. I mam w ten oto sposób to, czego nigdy nie robię. A ostatnio robię. Ostatnio robiłam tą moją mikrokompozycję z skandensów, a teraz zrobiłam mikrokompozycję z Philodendrona Florida Green, Monstera variegata i Monstera i Philodendron Paraiso Verde. Nie będę tego opisywać, no bo co tu opisywać. Postawię to również na macie grzewczej. Tę stronę do słońca, czyli to będzie tam na regale w tę stronę. O. I mam nadzieję, że to się ruszy. Obok niej oczywiście stanie ta piękna azlanii. Więc co należy teraz zrobić?
O, hastatum ostatnio podpisywałam. Małe A, kropka. I z dużej A, Z. I to, co mi przyszło teraz do głowy, to alokazji na pewno nie będę podlewać, bo ona ma wilgotne korzenie. Ale te moje trzy roślinki podleję tą wodę z ukorzeniania, bo nie będę jej wylewać. Szkoda tą wodę, tam jest i węgiel, i... O, pięknie to wygląda. Tam jest i węgiel, i ukorzeniacz. Odrobinę ukorzeniacza, bo to są zbyt fajne rośliny, zbyt mi zależało na nich, żeby nie dać ukorzeniacza, jak kiepsko rosły. Więc tą wodą po prostu podleję. Skoro one w niej stały, i ten węgiel też może tu być. Skoro one w niej stały i im nie zaszkodziły, to tym bardziej nie zaszkodzi podlanie tą wodą. Krótki filmik. Oj, pięknie, pięknie. Podlałam i podniosłam nad nogi. To jestem, to cała ja. Jak mnie nie znacie, to właśnie takiego kontentu możecie się spodziewać. Rozlewania, przewracania i podlewania sobie ud i łydek. A więc mam nadzieję krótki filmik, mam nadzieję w miarę czytelny i jasny i będzie ok. Mam nadzieję, że wypowiecie się nad nim w dużej ilości i że dziś będzie słychać, mimo że wtedy też słyszałam, ale może dziś będzie słychać, co mówię. Może nie będzie przeszkadzało, że siedzę na podłodze, bo wciąż jeszcze się nie dorobiłam biurka. Chcę tutaj zrobić biurko. Tak, żeby właśnie może jakąś szafkę dać z tej strony, tutaj blat i mieć słońca pod dostatkiem i właśnie nagrywać z tamtej strony, żeby wszystko było widoczne. Ale nie znalazłam jeszcze fajnej szafki. Blat da radę, ale szafkę. Jeszcze się zastanawiam, czy zrobić po prostu szafkę, czy zrobić szufladnik. Mam na to czas. Nie wyprowadzam się za 3 dni, więc nie muszę się zmieścić w 3 dni, żeby to ogarnąć. Daję sobie czas, nie poganiajcie mnie. <laughs> Tak, tak, proszę, nie poganiajcie, bo stracę oddech. Więc tym optymistycznym akcentem zapraszam Was do sekcji komentarzy. Napiszcie mi coś miłego. Zapraszam Was do sekcji tematu społeczność. Tam jest otwarte pytanie, które wciąż na Was czeka. Jutro będę nagrywać pierwszy film z tej serii. Jutro, czyli dla Was dzisiaj. Będę nagrywać filmik z tej serii na temat, który jeszcze nie był poruszony w komentarzach, więc działajcie. Dla osoby, która pierwsza powie, co to będzie za film, zanim on się ukaże w poniedziałek, Mam przygotowany talon na balon, <laughs> więc zapraszam. Naprawdę, warto, warto, ten balon będzie fajny. Napiszcie mi coś miłego i widzimy się następnym razem. Cześć!